No, życie nie zawsze usłane jest tylko różami. Czasami trzeba podjąć męską decyzję i dojechać do miejsca swojego zamieszkania, choćby nie wiem, jak było piękne, po drodze nieco luźniejszej niż asfalt, po kamieniach, po szutrze, po błocie albo po piasku. Jakie jest na to lekarstwo? Peugeot 2008. Ten samochód, choć napędzany tylko na przednią oś, ma system, który nazywa się Grip Control i pozwala wjechać tam, gdzie do tej pory wjeżdżały tylko samochody z napędem na cztery koła. Z jednej strony niewielkie auto, z drugiej zaś mnóstwo dodatków, które okraszają ten samochód niczym piękny renesansowy pałac. Chromowane wstawki, jednocześnie szklany dach i lakier. Trójwarstwowy lakier metalik dedykowany kiedyś do modelu 308, teraz przeniesiony do 2008. Active City Brake to jest radar, który spowalnia, hamuje i minimalizuje skutki kolizji w ruchu miejskim do 30 km na godzinę. Wtedy, kiedy kierowca się zagapi. Trzycylindrowy silnik 1.2 PureTech, bardzo niskie spalanie, bardzo wysoki moment obrotowy. Ja teraz zjechałem na kocie łby, zaczyna się robić bardzo wyboiście. Zawieszenie żadnych drgań nie przenosi mi na to maleńkie koło kierownicy. To jest niezwykle istotne, żeby ten samochód w dalszym ciągu, nawet na nierównej nawierzchni, prowadził się tak, jak po asfalcie i tak, jak samochód osobowy, żeby nie trzeba było z nim walczyć. Tutaj nie muszę. Droga przeradza mi się w drogę gruntową, zmieniam sobie tryb na teren. Zawieszenie mi te wszystkie dziury wybiera, chociaż zaczyna mnie tutaj niemiłosiernie pyrgać w tym samochodzie. Jadę pod górę, czuję, że przednią oś mam odelżoną, że ta tylna oś ciągnie się po tym piachu, a przednie koła zaczynają wibrować, ale na szczęście te opony po prostu sprawiają, że auto ciśnie. Koła cały czas mielą, system kontroli trakcji cały czas pracuje. I co? I przejechałem. Ale czad! Teraz trasa już jest rozjeżdżona mocno, ja widzę na niej już swój ślad, także zabawmy się troszkę w Peterhansela, zabawmy się w Loeba i spróbujmy przejechać przez ten piach jeszcze raz, poczynając od stromego podjazdu. Pierwszy bieg, przód buksuje, słychać jak kamienie walą w nadkola. Boże, jaki to jest rajdowy dźwięk! Jednostajnym gazem. Najważniejsze to jest nie puścić gazu w takim momencie, trzymać po prostu pełną kitę, a systemy zrobią całą resztę. Mogę oczywiście wyłączyć system kontroli trakcji zupełnie, wtedy będę zdany tylko na siebie i wtedy moja reakcja na naciskanie pedału gazu będzie najważniejsza, ale to nie jest test moich umiejętności, to jest test umiejętności tego samochodu, który... Jestem na mecie, są bramki metowe, został zdany celująco.